Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kupiłem taką kulę do kąpieli. I z tej okazji stwierdziłem, zrobię dla Was test tej kuli. Kolejna rzecz, kupiłem ją dzisiaj na festynie w Antoninie, bo dzisiaj jest taki jakby festyn, nie? I ją sobie kupiłem. Pachnie cudownie, to mogę od razu przyznać. I co? Przechodzimy do testu. Finalnie okazało się, że to są dwie połówki tak naprawdę. I na razie chyba wrzucę jedną, zobaczyć, jak to będzie się zachowywać. Dobra, powiem tak. Uwielbiam lawendę, uwielbiam zapachy z lawendy i przede wszystkim uważam, że ta kulka to jest dyszka. Oceniam ją na dyszkę ze względu na zapach. Przede wszystkim też bardzo, bardzo fajny kolor wody był i przede wszystkim no, byłem bardzo zadowolony z kąpieli, to mogę powiedzieć. I co? Taki króciutki dzisiaj odcinek, no może akurat to nie jest szczyt jakichś waszych marzeń, no ale tak sobie stwierdziłem, nagram sobie, zobaczycie sobie tam filmik i powiem wam tak, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, to zobaczcie kartę shorts, tam dodam na pewno coś nowego i ciao, siemanko!